Teraz kłopoty wrocławskiego hospicjum dla dzieci. W ciągu ostatnich kilku tygodni hospicjum straciło aż 3 auta. Jedno zniszczyli wandale, dwa uszkodził konar drzewa. Lekarze i pielęgniarki nie mają jak dostać się do 80 pacjentów w całym regionie. Dorota Kaczor.
Godzina 11. Parking wrocławskiego hospicjum dla dzieci jest już pusty. Dziś lekarze i pielęgniarki muszą odwiedzić 30 pacjentów, m.in. z Kłodzka, Wałbrzycha i Jeleniej Góry. Problem w tym, że 3 z 9 hospicyjnych aut nie nadają się do jazdy.
Była wielka burza, drzewo niestety nie wytrzymało, rozbite zostały dwa nasze samochody.
To nie jedyny problem hospicjum.
Regularnie co kilka miesięcy jedno z naszych aut jest okradane. A to tablicę nam ukradną już w sumie już 3 razy, a to była próba włamania, a to lusterka nam pobiją.
Narzędzie pracy oprócz stetoskopu i wiedzy lekarskiej to właśnie auto i nie posiadając tych aut nie możemy wypełniać swojej roli.
3 lekarzy i 9 pielęgniarek niosą pomoc ciężko chorym dzieciom przez całą dobę. O tym, jak ważna jest ich praca, doskonale wiedzą rodzice 15-letniej Klementynki. Dziewczynka urodziła się z wodogłowiem i rozszczepem kręgosłupa.
Siostry pomagają, jest lekarz jakiś. To jest 24 na dobę, coś się dzieje, to.
Tak, 24 na dobę. Jak coś się dzieje, to po prostu dzwonimy i pielęgniarka czy lekarz przyjedzie.
Dzięki pomocy hospicjum dziewczynka jest pod stałą opieką specjalistów. 2 razy w tygodniu jest rehabilitowana.
Żeby utrzymać taki stan, jaki jest, funkcjonalny, żeby można było ją ubrać, żeby wszystkie stawy się prostowały, zginały.
Dziś na przyjazd specjalistów ciężko chore dzieci muszą czekać dłużej.
Najbardziej oczekujemy pomocy finansowej związanej z zakupem kolejnego auta. Natomiast jeżeli znajdzie się firma, dealer, ktokolwiek, kto mógłby auto nam podarować, będziemy zobowiązani.
We wrocławskim hospicjum dla dzieci liczy się każdy grosz. Narodowy Fundusz Zdrowia płaci za leczenie niespełna 30 dzieci. Pozostałe otrzymują pomoc dzięki darczyńcom. Wrocław, Dorota Kaczor.